W głębi dzikiego lasu myśliwy ratuje życie rannego niedźwiadka, ale jego decyzja wywołuje nieoczekiwane konsekwencje. Kiedy kłusownicy zaczynają tropić ich ślady, myśliwy musi podjąć największe ryzyko w swoim życiu – ocalić młodego niedźwiedzia, narażając własne istnienie. Czy będzie w stanie odejść, wiedząc, że to może być ich ostatnie spotkanie? Głęboko w surowym lesie, z dala od cywilizacji, mieszkał doświadczony myśliwy imieniem Jan. Całe swoje życie spędzał samotnie, polując na zwierzynę i śledząc dzikie zwierzęta. Jego drewniana chata, otoczona nieprzebytymi lasami, była jedynym miejscem, które nazywał domem. Cisza panująca wokół niego, przerywana tylko odgłosami natury, stała się jego codziennością. Jan przyzwyczaił się do samotności, ale głęboko w środku odczuwał jej ciężar, choć rzadko o tym myślał. Pewnego dnia, podczas rutynowego polowania, Jan natknął się na coś, co przerwało jego codzienny rytm. Z głębi lasu dochodził słaby dźwięk. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że to ryk zwierzęcia, ale było w nim coś innego, coś, co przyciągnęło uwagę doświadczonego myśliwego. Po chwili znalazł źródło dźwięku, młodego niedźwiadka rannego i osamotnionego. Jego drobne ciało drżało, a oczy błyszczały bólem i strachem. Jan stanął bez ruchu, zastanawiając się, co powinien zrobić. Instynkt myśliwego podpowiadał mu, by zostawił zwierzę na pastwę losu. Takie jest przecież prawo natury. Ale coś w jego sercu, coś ukrytego głęboko pod latami surowego życia, kazało mu zatrzymać się i pomyśleć inaczej. I tu pojawia się pierwsza zagadka. Dlaczego niedźwiadek jest sam? Co stało się z jego matką? A może to los chciał, by Jan natknął się na to bezbronne stworzenie? Dlaczego myśliwy, który całe życie zabijał, teraz miałby pomóc? Jan podjął decyzję, która zmieniła bieg jego życia. Zamiast zostawić niedźwiadka na pewną śmierć, postanowił go ocalić. Delikatnie podniósł małe ciało zwierzęcia i z trudem przetransportował je do swojej chaty. Każdy krok był pełen wątpliwości. Co on, samotny myśliwy, miałby zrobić z dzikim niedźwiadkiem? Jednak coś w jego wnętrzu kazało mu iść naprzód. W chacie Jan dokładnie obejrzał rany niedźwiadka i przemył je czystą wodą. Chociaż nie był weterynarzem, znał wystarczająco dobrze naturę, by wiedzieć, jak pomóc rannej istocie. Następnie, rozpalając ogień w kominku, przygotował prosty posiłek z resztek swojego jedzenia, podając młodemu niedźwiedziowi kilka kęsów, które ten zjadł z wyraźną wdzięcznością. To wydarzenie było czymś więcej niż tylko aktem ratunku. Zapoczątkowało przemianę w sercu Jana. Jego życie, do tej pory poświęcone samotnej walce o przetrwanie, nagle zaczęło nabierać nowego znaczenia.
W małych oczach niedźwiadka Jan zobaczył coś, co dawno zapomniał. Życie, które potrzebowało jego pomocy. Ale co będzie dalej? Czy Jan będzie w stanie opiekować się dzikim zwierzęciem? Czy jego decyzja ocalenia młodego niedźwiadka nie sprowadzi na niego nowych problemów? Dni mijały, a Jan opiekował się niedźwiadkiem, który powoli odzyskiwał siły. W tym czasie myśliwy nie mógł uciec od własnych myśli. Każda chwila spędzona z młodym niedźwiedziem przywoływała wspomnienia, które Jan starał się przez lata zepchnąć w najdalsze zakamarki swojego umysłu. Zaczęły pojawiać się obrazy z przeszłości. Jan miał kiedyś rodzinę, żonę i syna. Kiedyś jego życie wyglądało zupełnie inaczej. Byli szczęśliwi, mieli plany na przyszłość, ale wszystko zmieniło się tragicznego dnia, gdy jego syn zginął w wypadku. Jan nie potrafił sobie wybaczyć, że nie mógł uratować swojego dziecka. Ta niewyobrażalna strata złamała go wewnętrznie i to właśnie wtedy postanowił uciec w samotność, ukrywając się w głębi lasu. Myślał, że w ten sposób zdoła zagłuszyć ból i poczucie winy, ale opieka nad niedźwiadkiem otworzyła rany, które nigdy się nie zagoiły. Dlaczego to robię? Zastanawiał się Jan, patrząc na zwierzę, które teraz spało spokojnie w kącie jego chaty. Przecież to tylko dzikie zwierzę, nie człowiek. Ale w głębi serca wiedział, że to nieprawda. Niedźwiadek przypominał mu o synu, o tym, jak był bezbronny i jak Jan, pomimo swoich umiejętności, nie zdołał go uratować. Teraz opieka nad niedźwiadkiem stawała się dla niego formą odkupienia, próbą naprawienia tego, czego nie mógł zmienić w przeszłości. Każda interakcja z młodym niedźwiedziem przypominała Janowi o dawno zapomnianych uczuciach, o trosce, odpowiedzialności, a przede wszystkim o potrzebie bliskości. Jego wnętrze zaczynało się zmieniać, mimo że próbował tego nie dostrzegać. Początkowo niedźwiadek był nieufny, jak każde dzikie zwierzę. Drżał na widok człowieka, próbował uciekać i chował się w kątach chaty. Ale z czasem, gdy Jan codziennie przynosił mu jedzenie i dbał o jego rany, młode zwierzę zaczęło mu ufać. Jan obserwował, jak niedźwiadek stopniowo przestaje się bać i z większą swobodą porusza się po chacie. Czasami nawet podchodził bliżej Jana, szukając jego obecności. Jan z kolei zaczął odkrywać w sobie uczucia, które dawno uważał za stracone. Choć był to tylko młody niedźwiadek, myśliwy poczuł odpowiedzialność i przywiązanie do niego. Każdy dzień spędzony z niedźwiadkiem przypominał Janowi, jak ważna jest bliskość drugiej istoty, nawet jeśli jest to dzikie zwierzę. W tej cichej, nieśmiałej relacji oboje, zarówno człowiek, jak i zwierzę, odnajdywali coś, co było im potrzebne. Niedźwiadek uczył się zaufania, a Jan przypominał sobie, co to znaczy opiekować się kimś. Dynamika tej relacji zaczęła się zmieniać. Jan, początkowo surowy i zamknięty w sobie, z każdym dniem otwierał się na emocje, które przynosiło mu to dzikie, ale bezbronne stworzenie.
Ich codzienność zaczęła nabierać nowego sensu. Niedźwiadek, choć dziki, zaczął traktować Jana jak opiekuna, a Jan nie mógł już zaprzeczać, że to małe stworzenie wypełniało pustkę, którą nosił w sercu od lat. Czy jednak ta relacja mogła przetrwać w świecie, w którym dzikie zwierzęta powinny żyć na wolności? Z biegiem czasu relacja między Janem a niedźwiadkiem stawała się coraz silniejsza. Mimo że młode zwierzę było coraz bardziej samodzielne, to pozostawało blisko człowieka, szukając jego opieki. Jednak Jan wiedział, że niedźwiadek nie może pozostać z nim na zawsze. Młode, choć oswojone, było przecież dzikim zwierzęciem stworzonym do życia na wolności, w lasach, gdzie należało do natury. To właśnie stanowiło główny konflikt w głowie Jana. Czy powinien trzymać niedźwiedzia przy sobie, ryzykując, że straci swoje naturalne instynkty, czy też powinien wypuścić go na wolność, gdzie będzie musiał stawić czoła niebezpieczeństwom lasu? Z każdym dniem Jan coraz bardziej rozumiał, że to, co robi, nie jest do końca dla dobra niedźwiadka. Zaczynał dostrzegać, że jego opieka nad zwierzęciem była raczej próbą uleczenia własnych ran niż pomocą dla stworzenia. Trzymanie młodego niedźwiedzia z dala od natury mogło okazać się dla niego zgubne. Las był pełen zagrożeń, a życie na wolności oznaczało walkę o przetrwanie, o pożywienie, schronienie, a także unikanie innych drapieżników i ludzi, którzy niekoniecznie będą tak życzliwi jak Jan. Jednak sam myśliwy nie mógł się zdecydować, co zrobić. Czy to było naprawdę dla dobra niedźwiedzia, czy dla jego własnego poczucia winy i samotności? Jan musiał zmierzyć się z trudnym pytaniem. Czy trzymając młodego niedźwiadka przy sobie, tak naprawdę nie szkodzi mu bardziej, niż by go wypuścił? Główny punkt zwrotny nastąpił pewnego dnia, gdy Jan dostrzegł ślady innych ludzi w pobliżu swojej chaty. W lesie pojawili się kłusownicy, o których od dawna słyszał. Byli to ludzie, którzy polowali na dzikie zwierzęta dla skóry i mięsa, nie dbając o równowagę natury. Jan poczuł niepokój. Wiedział, że ci ludzie nie będą mieli żadnych skrupułów, by zabić młodego niedźwiedzia, jeśli tylko go znajdą. Co gorsza, zauważył, że kłusownicy zaczęli podążać tropem niedźwiedzia, który od czasu do czasu wychodził z chaty, aby błąkać się po lesie. To był moment, w którym Jan musiał podjąć decyzję. Wiedział, że jeśli kłusownicy znajdą niedźwiedzia, będzie on bez szans. Jan poczuł ogromne poczucie winy. Być może to jego decyzja o trzymaniu niedźwiadka blisko siebie sprawiła, że zwierzę było teraz w jeszcze większym niebezpieczeństwie. Zrozumiał, że musi działać szybko. Postanowił wyprowadzić niedźwiadka głęboko w las, z dala od kłusowników i dać mu szansę na przetrwanie w naturalnym środowisku. Jednak sam fakt, że musiał w tej chwili podjąć taką decyzję, wywołał w nim wewnętrzny konflikt. Czy był gotowy, aby pozwolić niedźwiedziowi odejść, wiedząc, że może nigdy więcej go nie zobaczyć? A może to właśnie było najlepsze dla zwierzęcia?
Jan wiedział jedno. Musiał zaryzykować wszystko, aby ocalić niedźwiedzia przed kłusownikami, nawet jeśli oznaczało to pożegnanie. Kiedy Jan zdał sobie sprawę, że kłusownicy są coraz bliżej, czas na podjęcie decyzji zaczął się kurczyć. Młody niedźwiedź, choć był coraz silniejszy, nie miał żadnych szans w starciu z bezwzględnymi ludźmi uzbrojonymi w broń. Jan nie mógł dłużej wahać się. W jednej chwili spakował najpotrzebniejsze rzeczy i zdecydował, że razem z niedźwiadkiem uciekną głęboko w las, gdzie kłusownicy nie będą mogli ich znaleźć. Nocą, gdy las był cichy, a kłusownicy przestali przeszukiwać okolice, Jan wyprowadził niedźwiedzia z chaty. Zwierzę początkowo było niepewne, ale ufając Janowi podążało za nim. Przedzierali się przez gęste zarośla, starając się być cicho i nie zostawiać śladów. Jednak Jan wiedział, że to nie wystarczy. Kłusownicy byli wytrawnymi tropicielami i prędzej czy później zorientują się, gdzie podążyli. W pewnym momencie, kiedy dotarli do bardziej dzikiej części lasu, Jan zatrzymał się. Serce biło mu mocno, a umysł ściskały wątpliwości. Wiedział, że to jest ten moment, w którym musi pozwolić niedźwiedziowi odejść. Jeśli chciał, żeby zwierzę miało jakiekolwiek szanse na przetrwanie, musiał je zostawić, żeby mogło wrócić do swojego naturalnego środowiska. Jednak nie było to łatwe. Po tych wszystkich tygodniach spędzonych razem, Jan poczuł, że nie tylko opiekował się niedźwiedziem, ale też nawiązał z nim głęboką więź. Wiedział jednak, że dłuższe trzymanie niedźwiedzia przy sobie sprowadziłoby na niego tylko więcej niebezpieczeństw. Wziął głęboki oddech i delikatnie odepchnął młode zwierzę w stronę lasu. Idź, szepnął, patrząc, jak niedźwiedź powoli się odwraca i zaczyna wchodzić głębiej w dziką gęstwinę. Jan poczuł, jak serce pęka mu na pół, ale wiedział, że robi to, co najlepsze dla zwierzęcia. Gdy niedźwiedź zniknął wśród drzew, Jan usiadł na ziemi. Czuł, jak wielki ciężar opuszcza jego barki, ale jednocześnie ogarnęło go poczucie pustki. Decyzja o wypuszczeniu zwierzęcia była trudna, jednak wiedział, że postąpił słusznie. W głębi duszy zrozumiał, że to nie była tylko walka o życie niedźwiedzia. To była jego osobista walka, walka z przeszłością, z poczuciem winy, które go dręczyło od śmierci syna. Wypuszczenie niedźwiedzia było jak symboliczne uwolnienie się od ciężaru, który nosił przez tyle lat. Jan siedział tak przez dłuższą chwilę, wpatrując się w ciemny las, słuchając odgłosów natury, które nagle wydawały się bliższe, bardziej znajome. Zrozumiał, że jego decyzja o uratowaniu niedźwiadka była nie tylko próbą ocalenia życia zwierzęcia, ale również próbą naprawienia własnego życia.
Był gotowy pozwolić przeszłości odejść, tak jak pozwolił odejść niedźwiedziowi. Choć był teraz sam, poczuł spokój, jakiego dawno nie zaznał. Wiedział, że to pożegnanie było konieczne, aby zarówno on, jak i niedźwiedź mogli ruszyć naprzód. Niedźwiedź miał teraz szansę na życie w swoim naturalnym środowisku, a Jan, choć zraniony, mógł zacząć żyć bez ciężaru przeszłości, który go dotąd przygniatał. Czy to niedźwiedź potrzebował Jana, czy Jan potrzebował niedźwiedzia? To pytanie pozostało bez odpowiedzi, ale jedno było pewne: oboje na swój sposób ocalili siebie nawzajem.